Witam, witam, tak, ja ogólnie muszę coś załatwić. Ogarnę wam pozdrowienie, resztę ogarnę jutro o godzinie od 14 do godziny, tak liczę, do 20 mam ogarnąć. Teraz jadę coś ogarnąć. Cały dzień byłem w domu, wyszedłem na spacer, żeby zobaczyć, jaka jest pogoda, to wszystko. No i palę sobie papierosy. Nie idę zobaczyć, co jest ciekawego, co się dzieje. Przy okazji muszę coś ogarnąć. Jeden temacik. Tutaj mi się jedna osoba do mnie odzywała w południe, nie mogłem tego ogarnąć. Muszę ogarnąć. O Jezu, ładna pogoda widzę. Jak tam idzie wam zamówień, pozdrowień? I fakt, zrobiłem sporo. Dzisiaj nasiedziałem się, porobiłem dla was. Chcieliście, zamówiliście. Tak mówiłem. Ja nikogo nie oszukuję. W tym sensie. Była awaria, tego ogarnąłem wam te pozdrowienia. No po prostu ja tak mówię. Miałem awarię, przeprosiłem was. No i ogarnąłem wam tutaj pozdrowienia. Od grona ciut wam tych pozdrowień nawaliłem, którzy zamówili u mnie. Ja tak mówię, no nie zawsze miałem czas. Najczęściej jak na przykład miałem coś do zrobienia, no to przykro mi, musiałem to odstawić na bok. Ale ogarniałem dzisiaj. Macie, możecie non stop sobie zamawiać. A ja idę, ogarnam jeden temat, bo jeden znajomy do mnie się odezwał, muszę coś ogarnąć, nieważne.